Yo, bracia i siostry, skoro widzicie tę planszę i słyszycie mnie, to oznacza, że udało mi się nagrać kolejny odcinek, a jest to pierwsza część, mam nadzieję, że jest to pierwsza część eksperymentalnej serii, którą ogłosiłem już jakiś czas temu pod tytułem Pimp My Piece. Cała zabawa polega na tym, że przysyłacie do mnie swoje projekty, a ja staram się je ulepszyć po swojemu, według mojego widzimisię, mojej wizji i uznania. Na efekt końcowy pozostawiam już do waszej oceny. Praca, którą dzisiaj zobaczycie, została wysłana jeszcze w zeszłym roku, no ale jedziemy po kolei. Jeszcze chciałem podkreślić to, że nie ma gwarancji, że wasza praca znajdzie się w tym odcinku ze względu na to, że ja wybieram je według moich własnych kryteriów, a jednym z nich jest to, że muszą się one do tego po prostu nadawać. Jeśli ktoś z Was przyśle pracę po prostu nadającą się do działu Toi Toja, to niestety jej tutaj nie zobaczysz. Jest to taka forma docenienia tych, którzy chociaż troszkę się starają, no i dzięki temu mogą w ten sposób otrzymać jakąś pomoc, jakieś podpowiedzi, no być może co, gdzie, jak, w jaki sposób ulepszyć swoje prace, swoje umiejętności. Jeśli chodzi o przysyłanie prac, to przysyłajcie je z dopiskiem PIMP, no i oczywiście ze swoim tagiem. Akurat w tym dziale miło byłoby zobaczyć krótki opis waszej osoby, w sensie jak długo malujecie, jakimi stylami się interesujecie, co chcielibyście może poprawić, ulepszyć, cokolwiek. Będzie bardzo fajnie poznać nieco bliżej wasze. Okej, tak więc koniec pierdzielenia, zabierzmy się do roboty. Dziś zajmiemy się pracami, które przysłał Timo. Przysłałeś trzy propozycje i teraz należy do mnie, którą z nich wybiorę. Oto pierwsza z prac. Tutaj mamy dosyć ciekawy dobór kolorów, fajny kontrast pomiędzy tłem a wypełnieniem liter. Na mój gust troszkę zbyt chudy jest tutaj outline w tych literkach, ale to nie szkodzi, bo tą pracą akurat dzisiaj nie będziemy się zajmować. Oto druga praca, tu jest moim zdaniem nieco lepiej, jeśli chodzi o kształt liter i sam outline, który nadal jak dla mnie jest nieco, nieco zbyt cienki. Ja ogólnie nie jestem fanem grubych outline'ów, ale to się tyczy tylko i wyłącznie moich liter. Moim zdaniem ogólna zasada jest taka, że im litery prostsze, tak jak tutaj mamy dobry przykład dosyć prostych liter, tym ten outline powinien być nieco grubszy, a jeśli chodzi o jakieś wykręcone wild style, no to cienkie linie pomagają w pokazaniu różnego rodzaju szczegółów, cięć, docięć, przycięć, jak zwał, tak zwał. Wtedy praca wygląda na bardziej, może nie o to chodzi, żeby była bardziej skomplikowana, ale można dzięki cienkim kreskom pokazać lepszą niejako energię, można umieścić więcej detali i moim zdaniem cienkie kreski do bardziej skomplikowanych liter dodają dynamiki.
Jak wcześniej powiedziałem, do takich prostszych liter zdecydowanie użyłbym grubszego outline'a, co tutaj na szybko zrobię. Zobaczymy, czy ta praca będzie wyglądała lepiej, ale to też nie jest praca, którą się zajmiemy. Po prostu postanowiłem pokazać jeszcze raz, że grubsze linie w prostych literach wyglądają po prostu lepiej. Kreska nie będzie dużo grubsza, jednak na tyle gruba, aby mógł tylko potwierdzić moją tezę. Może się nie sprawdzi, nie wiem, zaraz się o tym przekonamy. Tutaj widzę, masz troszkę takich szczegółów, takich ostrych zakończeń, ale na to też jest oczywiście metoda, mianowicie jedziemy kreską bardziej. Szwankuje mi tutaj niestety mój iPad, mam z tym problemy, ale o czym tutaj mówiłem, jeśli chodzi o takie elementy, na przykład jak tutaj, to po prostu jedziemy jak najbardziej bliżej krawędzi, tak żeby zachować kształt danej litery, tudzież jakiegoś tam ozdobnika. Jeśli chodzi o takie wcięcia, to również ja tutaj operuję oczywiście iPadem, można po prostu wykonać szybkie machnięcie, a iPad ma to do siebie, że jest touch sensitive, czyli jest czuły na docisk, tak więc możemy robić cienkie i grubsze linie, możemy zacząć grubszą i skończyć naprawdę cienką, tak więc taka technika została zastosowana tutaj. Podobnie jest malując oczywiście sprayami, tak więc nie wiem, czy odnajdę film na temat cienkich kresek. Wrzucę go tutaj w prawym górnym rogu ekranu, będziecie mogli sobie zobaczyć, o ile dobrze pamiętam, mówię tam o tej technice. Jeśli nie bezpośrednio, to na pewno pośrednio zahaczam ten temat. Tutaj widzę nieco wcięcia, nie wiem na ile to jest zamierzony efekt i możemy tutaj właśnie w tym miejscu zastosować tę opcję, o której powiedziałem. Tak samo tutaj pyk i szybszy ruch i mniejszy nacisk na pen powoduje zrobienie cieńszej kreski. Tutaj można się też pokusić o takie coś. Ok, jeszcze tutaj. No i tak to mniej więcej by wyglądało z pogrubieniem. Być może nawet zastanowię się nad nieco jeszcze grubszą kreską. Ale zabierzmy się za projekt, który to właśnie wybrałem do dzisiejszego pimpowania. Jest to takie coś i chyba zgodzicie się ze mną, że jest to zarówno pod względem wykonania, jak i samego kształtu liter dużo bardziej wdzięczny i ciekawszy projekt, którym się dzisiaj notabene zajmiemy. W tym celu będę musiał, tu mam nieco ułatwione zadanie ze względu na to, że aby dobrze to poprawić, będę musiał pogrubić outline, a co za tym idzie, będę musiał przetrasować całą pracę, a to mi pomoże w różnego rodzaju wypełkach i innych rzeczach. Wykorzystam to, że ten wrzut jest niepokolorowany, tak więc myślę, że dodamy kolor.
Myślę, że skupimy się na samych literach i ich kształcie. Pozbędę się zapewne części tych ozdobników w co po niektórych miejscach. Poprzestawiam litery ze względu na to, że tutaj mamy T, która jest dużo wyżej od I i z kolei w sumie trzyma poziom, jeśli chodzi o resztę liter. T również, jednak ta wajcha przy T jest nieco za wysoko, do tego ozdobnik, który tutaj mamy, wprowadza trochę chaosu, tak samo jak kilka innych. Myślę, że coś na to poradzimy. Tak więc ja się zabieram za trace'owanie i do zobaczenia za chwilę. Jeszcze raz wspomnę o tym, że pogrubię ten cały outline, bo tutaj może jeszcze tak to nie kole w oczy, ale przy dodaniu kolorów myślę, że na pewno to pomoże. Tutaj zauważyłem, że w tym miejscu zapomniałeś wypełnić, no ale to się zdarza dosyć często, tak więc nie ma z tym problemu. Poprawiając jeszcze kształt tych liter, zapewne po części zrobię to troszkę po swojemu, tak więc nie będzie to 100% ta sama praca, bo na tym cały ten dział polega. Właśnie chodzi o to, abym ja zrobił to tak, jak widziałbym to właśnie ja. Więc czy zmian będzie sporo, o tym się przekonamy już za moment. Zapomniałem jeszcze coś tutaj zrobić. Zmniejszenie nieprzeźroczystości, że tak powiem, trochę mi pomoże w ogarnięciu całości. Tak jak powiedziałem, szkicując już postaram się dodać swoje, może nie elementy, ale nazwijmy to podejście do liter, do tego jakbym chciał, żeby to wyglądało, gdybym to właśnie ja był autorem tej pracy. Na razie przerysuję oczywiście całość. Fajne tu pomysły na te wcięcia, one tak wychodzą trochę dalej, przechodzą w inny element litery. Bardzo dobry pomysł. Tutaj nam zabraknie precyzji, no ale później coś myślę na ten temat poradzimy. Poprzez tutaj rozciągnięcie tego elementu tu możemy sobie troszkę podbudować dynamiki. Nie muszą to być elementy tej samej grubości. Im więcej takich elementów, które się niejako wydłużają, przedłużają, tym praca wydaje nam się bardziej dynamiczna. Dochodzę do końca i zauważam, że zabrakło Ci wcięć, jakbyś się troszkę zapomniał z tymi wcięciami, więc na pewno ich kilka tutaj dodam. Jak nie teraz, to na pewno za chwilę.
Nie wiem, co to są tutaj za ozdobniki, ale narysuję je, przerysuję raczej. Zobaczymy później, kopiuję po prostu wszystkie linie, ale już na pewno wiem, co tutaj zrobię. O, nie jest najgorsze, ale ja nie jestem zbytnio fanem tego typu rozdzielania tych liter. Wolę, jak litery są spójniejsze, ewentualnie można zawsze dorobić do tego jakieś wcinki, tak żeby zachować chociaż po części to, co chciałeś pokazać. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, zostały nam jeszcze tylko 3D, ale może to zrobimy później. Troszkę, jak zauważyliście, dodałem wcięć, troszkę poprawiłem na końcach kształt liter. No i zabieramy się za resztę robót przewidzianych w tejże właśnie pracy. No dobra, zastanówmy się, co tu teraz możemy z tym zrobić. Po pierwsze, póki co wyłączę ten 3D i myślę, że te, które tutaj mamy, zaznaczę je na chwilę, będziemy musieli przenieść nieco w dół, albowiem nie trzyma ono tutaj nam poziomu z innymi literami. Jeśli chodzi o wysokość, jest ok, ale na to też możemy coś poradzić, więc zabierzmy się najpierw za to. Dobra, mamy to wycięte. Przesuniemy to nieco w dół, tak żeby było mniej więcej na jednej linii. Ok, niechaj będzie. Można teraz w tym momencie zrobić jeszcze takie coś, żeby nam to pasowało. Wyciągnąć w tą górę troszkę, nieznacznie, żeby pasowało nam do tego fragmentu tutaj. Tak więc jeśli chodzi o wygląd całości, myślę, że mamy to. Praca wygląda dosyć symetrycznie. Potrzebujemy tylko ewentualnie kilku zmian, więc wygumkujemy parę tutaj opcji. Trochę wygumkujemy, ale też pozmieniamy co nieco tutaj w spodzie tutaj tych liter, tak żeby nam to ładnie współgrało. Ok, dobra. Nic za bardzo nie zasłania, więc można tak zostawić. No i ten kształt w tym miejscu, no tak nie do końca wiem, co z nim zrobić, bo jest taki trochę, nie wiem, muszę pomyśleć sekundę. No dobra, może wytniemy ten kawałek troszkę, może za mocno. No dobra, no taki ten fragment jest troszkę kłopotliwy dla mnie i może pociągniemy tą kreskę, a nie ten kolor, tą kreskę dotąd. Dobra, ten nam w miarę siedzi. Następna opcja, którą mi się zajął, to I.
Zamiast tej strzałki tutaj zrobiłbym po prostu ciągłość tej litery stąd aż dotąd, nawet wyżej troszkę. Znowu musimy tutaj troszkę przyciąć. Ok. I tę kropkę nad i również bym przesunął. Ok. To miejsce. Dobra, nie, źle, źle. Ok. I teraz zajął się tą kropką nad i, wymazał, z racji tego, że tu mamy takie, w tych miejscach mamy takie szpiczaste zakończenia. Zrobiłbym to samo w i, w kropce nad i właściwie. Ok. Dobra, następnie mamy M, które jest troszkę, jak możecie zobaczyć, oddalone od litery I. Troszkę za bardzo jak dla mnie, więc to mi przysporzy trochę roboty, ale... A, jeszcze jedną rzecz zauważyłem fajną. Mianowicie tutaj tworzy nam się taki kształt, który możemy wykorzystać jako element symetrii, więc zrobimy z racji tego, że mamy tyle szpiczastych tutaj zakończeń, tak jak tu, wymażemy tę stronę tej pracy i zrobimy również taki szpic. Dobra, zostawimy tak jak jest. I teraz pytanie, co robimy z tym M? Warto byłoby całość troszkę jakby przenieść bliżej siebie, tylko nie wiem, czy to nie straci na symetrii, ale sprawdźmy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zobaczymy, przesuwamy i teraz zajmiemy się czyszczeniem poszczególnych elementów. I teraz ten element, żeby nam zamknąć tę przestrzeń negatywną, nieco zmodyfikujemy. Dobra, M powiedzmy wyczyszczone, nie podoba mi się jeszcze ten tutaj element. Ok, teraz moim zdaniem M jest w miarę spoko. Kolejna rzecz, zajmijmy się teraz O. Wymażemy te elementy, które moim zdaniem, o których właściwie mówiłem, że no nie bardzo wiem, co one tutaj robią. Nie wiem, skąd wychodzą, dokąd zmierzają i po co są. I co nam tu teraz daje. Nie wiem, czy przesuwać te O, żeby przymknąć tę przestrzeń z kolei, ale jeśli to zrobię, to stracimy tę symetrię na dwóch końcach tego właśnie wrzutu, więc może przesuniemy to lekko. Przesuniemy to pod kątem, żeby za bardzo się nam nie zmieniło. No i dalej będziemy za chwilę kombinować. Dobra, teraz tak, powstaje nam tu kilka właśnie takich brudów, które zaraz poprawimy. Ok, teraz tu element jakiś taki nieco dziwny nam się napatoczył. On wychodzi stąd, więc jego też wymażę. No dobra, teraz przydałoby się przymknąć jeszcze miejsce tutaj. A jeszcze jedna rzecz, zrobimy mały melting. Fajnie, jak te meltingi są, właściwie nie meltingi, tylko oddzielenie tych liter jest jakoś uzasadnione. Tutaj niekoniecznie jest to uzasadnione i dlatego nie jestem tak wielkim fanem oddzielenia stałych elementów liter. To musi najzwyczajniej w świecie po prostu pasować. Ok, wymażmy to, bo to jest póki co chyba jak dla mnie najbrzydsza opcja na ten moment. Ok, tutaj wymyśliłem takie cudo.
Może to jeszcze ulegnie małej przemianie. Coś może za chwilę tutaj wymyślimy, ale zanim to zrobimy, jest jeszcze jeden element, który bym zmienił, a w zasadzie przeniósł ten element tutaj na tę stronę, aby dodać pracy jeszcze więcej symetrii. Więc przeniosłem ten element z lewej na prawą, po prostu go powtórzyłem. Ok, niech tak zostanie. W takim razie dodajmy cienie. Ja tak przynajmniej zawsze robię. Poprawiam różnego rodzaju niedociągnięcia i błędy właśnie po zrobieniu 3D, tudzież cieni, albowiem przynajmniej tutaj na iPadzie jest to mi zrobić dużo prościej. Widzę, że zastosowałeś tutaj perspektywę jednopunktową i zrobiłeś to dobrze, więc nie pozostaje mi nic innego jak zrobić to samo. Tutaj mamy w tym miejscu mniej więcej ten punkt i zabieramy się do roboty. Pamiętamy oczywiście, że te wszystkie kreski, nazwijmy to pomocnicze, muszą być mniej więcej tej samej grubości. Cała zabawa polega na tym, aby połączyć kropki, a w zasadzie w tym przypadku kreski. Nic prostszego, wystarczy kopiować dany ruch. A jeśli chodzi o znikający punkt i tego typu efekt, to macie na ten temat film na kanale, tak więc zapraszam tych, którzy jeszcze go nie widzieli, do obejrzenia. No dobra, tak to póki co wygląda. Teraz myślę, że zabrałbym się za poprawianie niektórych, co po niektórych niedociągnięć. W ostatniej chwili zdecydowałem się tutaj wprowadzić małą zmianę. Może to uda nam się dodać troszkę symetrii tutaj na górze. No zobaczymy, co z tego wyniknie. No dobra, nie do końca mi ten zabieg wyszedł. Mógłbym wprawdzie dodać coś w tym miejscu i być może byłoby ok. Zaraz zobaczymy. Nieznacznie przekombinowane, ale myślę, że troszkę symetrii to dodało, tak więc niechaj tak już zostanie. Moim zdaniem dosyć mocno przekombinowana jest ta litera T, ale już nic nie będę z tym robił, chciałbym tylko zwrócić na to uwagę. Jeszcze znalazłem taki brzydki element tutaj. I jeszcze jedna rzecz, która mi się nie podoba, to troszkę za grube ta kropka nad i w stosunku do reszty, więc zmieńmy to. No dobra, powiedzmy, że tak bym to widział. A jak Wam się to widzi? No i tutaj możecie zobaczyć obydwie prace w zestawieniu. Jak widzicie, aż tak dużo nie zmieniłem. Nie będę się w tej serii starał naprawdę zmieniać za dużo. Po prostu będę pokazywał pracę tak, jak je widzę moim okiem, tak jak robiłbym to ja.
Zobaczyłem też tutaj akurat niedociągnięcie w moim szkicu. No jest ich sporo, no ale też nie będę siedział oczywiście godzinami. Ten film pilotażowy wprawdzie, więc wszystko wyjdzie w praniu. Zarówno to, jak to będę robił, w jaki sposób. Na razie wyszło jak wyszło. Zauważyłem też kilka niedociągnięć w twoim, a dopiero teraz to zauważyłem, chyba że jest to element litery, mianowicie tutaj w tym miejscu brakuje 3D i gdzieś jeszcze tutaj zapewne. No ale dobra, nie będziemy się w to zagłębiać. Niechaj zostanie. Resztę zostawiam waszej ocenie. Aha, wspomniałem jeszcze, że będę tutaj dodawał kolory, ale film byłby zupełnie za długi, więc wpadłem na pomysł, jeśli przyślecie mi czarno-białe prace, będę robił podobnie, jeśli kolorowe, to będę starał się te kolory jakoś tam wkręcić. Dobra, to byłoby na tyle w dzisiejszym pilotażowym odcinku Pimp My Piece. Mam nadzieję, że Wam się podobał, mam nadzieję, że będziemy z tym kontynuować. Ja wpisuję pierwszego zawodnika, taka będzie tradycja wszystkich uczestników wpisywać tutaj na naszej tablicy. Tak więc pierwszy dziś Timo i mam nadzieję, że lecimy z kolejnymi odcinkami. Przysyłajcie pracę na adres wyświetlany na Waszych ekranach. Nie zapomnijcie o subskrypcji, walnięciu w dzwon i oglądaniu naszego kanału. A tymczasem trzymajcie się, bracia i siostry. Yo!